Cześć, jestem Claire Peterson. W wieku 32 lat zbudowałam udaną karierę jako projektantka wnętrz w tętniącym życiem mieście. Moje życie wydaje się całkiem solidne. Dobra praca, wspierający chłopak i bliski krąg przyjaciół. Ale pod powierzchnią moja rodzina się rozpadała, a ja nigdy się tego nie spodziewałam. Moja młodsza siostra, Lily, ma 30 lat i właśnie wyszła za mąż za Marka. Są cudowną parą, zawsze tętniącą życiem. Planowanie jej ślubu powinno być radosnym czasem, ale tak nie było. Nasz ojciec, John Peterson, od lat zmagał się z problemami. W wieku 60 lat walczył z alkoholizmem i podejmował lekkomyślne decyzje od czasu rozwodu. Obserwowanie jego spirali było bolesne, ale starałem się być silny dla Lily. Claire, jesteś pewna, że tacie się uda? Lily zapytała pewnego wieczoru, gdy omawiałyśmy ostatnie szczegóły dotyczące jej ślubu. Westchnęłam, pocierając skronie. Mam taką nadzieję, Lily. Naprawdę mam taką nadzieję. Obiecał, że tym razem będzie trzeźwy. Lily wyglądała na zmartwioną. Boję się, że może tego nie zrobić. A jeśli wszystko zepsuje? Wyciągnąłem rękę i ścisnąłem jej ramię. Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Skupmy się na tym, by ten dzień był idealny. Obecność ojca zawsze była chmurą nad naszą rodziną. Od czasu rozwodu stał się odległy i niewiarygodny. Potem zaczął spotykać się z Cassandrą. Od chwili, gdy ją poznałem, coś mi w niej nie pasowało. Na pierwszy rzut oka była czarująca, ale w jej oczach był chłód, który sprawiał, że czułem się nieswojo. Zauważyłaś, że Cassandrę zawsze szepcze tacie do ucha. Wspomniałam mojej najlepszej przyjaciółce, Sarze, podczas jednej z naszych randek przy kawie. Sara skinęła głową w zamyśleniu. Tak, zawsze jest przy nim. Jakby go kontrolowała. Zgodziłam się, czując, jak w moim żołądku tworzy się supeł. Zaczynam myśleć, że go wykorzystuję. Równoważenie planów ślubnych z moimi obawami o tatę i Cassandrę było wyczerpujące. Mój chłopak, Daniel, niesamowicie mnie wspierał. Zawsze wiedział, jak podnieść mnie na duchu. Wykonujesz świetną robotę, Claire. Daniel powiedział pewnego wieczoru, gdy relaksowaliśmy się w domu. Nie pozwól, by ten rodzinny dramat za bardzo cię dotknął. Zdołałam się uśmiechnąć. Dzięki, Daniel. To wiele znaczy. Gdy zbliżał się dzień ślubu, napięcie w naszej rodzinie rosło.
Lily i Mark chcieli, aby wszystko było idealne, ale nieprzewidywalne zachowanie mojego ojca groziło przyćmieniem wszystkiego. Wpływ Cassandry na niego wydawał się zacieśniać z każdym dniem, co sprawiało, że byłem coraz bardziej podejrzliwy co do jej intencji. Pewnego popołudnia, gdy wybieraliśmy kompozycje kwiatowe, Lily ponownie wyraziła swoje obawy. Naprawdę myślisz, że tym razem tata będzie trzeźwy? Próbowałem ją uspokoić, choć nie wątpiła we mnie. Myślę. On chce być przy tobie, Lily. Ale w głębi duszy nie byłam tego taka pewna. Nie mogłam pozbyć się wrażenia, że Cassandra coś knuje. Zdeterminowany, by chronić moją rodzinę. Zacząłem zagłębiać się w jej przeszłość. Późne noce spędziłem na przewijaniu mediów społecznościowych i wykonywaniu dyskretnych telefonów do starych przyjaciół taty. To, co odkryłem, było niepokojące. Cassandra miała historię, która nie do końca się zgadzała. Sara, musisz to zobaczyć. Zadzwoniłem do niej pewnego wieczoru. Rozłożyłem zebrane informacje na naszym stoliku do kawy. Oczy Sary rozszerzyły się, gdy skanowała dokumenty. To poważna sprawa, Claire. Musimy być ostrożni. Jej wsparcie dodało mi odwagi do kontynuowania śledztwa, nawet jeśli oznaczało to nieprzespane noce i ciągłe zmartwienia. Nie mogłam pozwolić, by cokolwiek zrujnowało wyjątkowy dzień Lily. Wielki dzień w końcu nadszedł. Miejsce było pięknie udekorowane, a Lily wyglądała promiennie w swojej sukni ślubnej. Ale mój niepokój sięgał zenitu. Gdy goście zaczęli przybywać, uważnie obserwowałem mojego ojca i Cassandrę. Wszystko wydawało się spokojne, ale nie mogłam się zrelaksować. Wszystko w porządku, Claire? Zapytał Daniel, zauważając moje napięcie. Przytaknęłam, zmuszając się do uśmiechu. Tak, jestem tylko trochę zdenerwowana. Wiesz, jak to jest. Gdy ceremonia się rozpoczęła, poczułam promyk nadziei. Może tym razem wszystko pójdzie gładko. Ale ta nadzieja była krucha, wisiała na włosku. Po złożeniu przysięgi przenieśliśmy się na przyjęcie. Sala była wypełniona śmiechem i radością, ale nie mogłam pozbyć się przeczucia, że coś pójdzie nie tak. Patrzyłam, jak mój ojciec miesza się z gośćmi. Jego obecność wciąż była źródłem niepokoju. Lily przyciągnęła mój wzrok i uśmiechnęła się uspokajająco. Widzisz? Wszystko jest idealne. Chciałem jej wierzyć, ale instynkt podpowiadał mi co innego. Oczy Cassandry wciąż błądziły po pokoju, a jej uśmiech nigdy nie dotarł do jej oczu. Serce mi waliło, gdy zastanawiałem się, co planuje. Wtedy znikąd mój ojciec znów zaczął pić. Jego śmiech stał się głośniejszy, a ruchy nieregularne. Cassandra podeszła bliżej.
Jej wpływ na niego był teraz niezaprzeczalny. Poczułam przypływ gniewu i strachu. Claire, może powinnaś zaczerpnąć świeżego powietrza. Daniel delikatnie zasugerował. Przytaknęłam, próbując uspokoić nerwy. Tak, chyba potrzebuję przerwy. Gdy odchodziłam, mój umysł szalał. Musiałam coś zrobić, by chronić Lily i siebie. Napięcie w pokoju było wyczuwalne i wiedziałem, że spokój to tylko fasada. Szykowała się prawdziwa burza, a ja nie miałem pojęcia, jak się rozwinie. Patrząc wstecz, widzę znaki, które przegapiłem. Ale w tamtym momencie wszystko, co mogłem zrobić, to trzymać się nadziei i próbować utrzymać wszystko razem. Nie wiedziałem, że wydarzenia tej nocy zmienią nasze życie na zawsze. Na przyjęciu poczułem rosnące napięcie między Cassandrą a mną. Spojrzała na mnie zimno i powiedziała: wszystko rujnujesz, Claire. Nie wtrącaj się do naszego życia. Nie ustępowałam, odpowiadając stanowczo. Chronię Lily przed twoją manipulacją. Jej frustracja eksplodowała. Myślisz, że możesz nas kontrolować? Jesteś tylko wścibską siostrą. Nagle chwyciła mnie mocno za ręce i uderzyła mocno w twarz. Przyjęcie w jednej chwili zmieniło się w koszmar. Wciąż pamiętam dźwięk uderzenia Cassandry, ostry i niespodziewany. Gdy upadłem na ziemię, pokój zamilkł. Goście wpatrywali się w siebie, a szepty wypełniały powietrze niczym ciężka mgła. Daniel był tuż obok, podnosząc mnie i próbując uspokoić. Wszystko w porządku? Zapytał z troską w głosie. Przytaknęłam, choć moja twarz płonęła z zażenowania i szoku. Myślę, że tak, udało mi się powiedzieć, ale głos mi się trząsł. Lily przybiegła do mnie z szeroko otwartymi ze strachu oczami. Claire, co się stało? Jesteś ranna. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, kilku gości zaczęło szemrać. Niektórzy patrzyli między Cassandrą a nami z zakłopotaniem i troską. John, pomimo swojego pijackiego stanu, wyglądał na naprawdę zmartwionego. Próbował interweniować, ale Cassandra cofnęła się. A jej wyraz twarzy był lodowaty. Chodźmy zaczerpnąć świeżego powietrza, zasugerowałem, desperacko pragnąc rozładować napięcie. Daniel skinął głową i poprowadził mnie w stronę wyjścia, z dala od ciekawskich spojrzeń gości. Gdy wyszłam na zewnątrz, uderzyło we mnie chłodne nocne powietrze i wzięłam głęboki oddech, próbując uspokoić przyspieszone bicie serca. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiła, szepnęłam do Daniela. Ścisnął uspokajająco moją dłoń. Nie zrobiłaś nic złego. Cassandra straciła kontrolę. Ale w środku nie czułam się dobrze. Reszta wieczoru upłynęła na szeptanych rozmowach i niezręcznych spojrzeniach.
Cassandra została wyprowadzona przez ochronę, ale szkody zostały wyrządzone. Radosna atmosfera wesela została zburzona, a ja nie mogłam pozbyć się wrażenia, że to jeszcze nie koniec. Po powrocie do domu zacząłem zdawać sobie sprawę z tego, co się stało. Lily była zdruzgotana, obwiniając się, że nie zauważyła znaków wcześniej. Tak mi przykro. Claire. To miał być najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Powiedziała, łzy spływały jej po twarzy. Przytuliłam ją mocno, próbując dodać otuchy. To nie twoja wina, Lily. Nie mogliśmy wiedzieć. W międzyczasie John zaprzeczał. Upierał się, że Cassandra nie miała złych zamiarów i że przesadzam. Była po prostu zdenerwowana, bo sprawy nie potoczyły się po jej myśli, mówił uparcie. Poczułem przypływ frustracji. Tato, ona mnie spoliczkowała. To nie jest coś, co można po prostu zignorować. Potrząsnął głową, wyraźnie zmagając się z własnymi demonami. Wyolbrzymiasz to, Claire. Nie rujnujmy przez to ślubu Lily. Jego odmowa przyznania się do tego, co się stało, tylko pogłębiła emocjonalne rany. Zrozumiałam wtedy, że nie mogę dalej przyzwalać na jego zachowanie. Nadszedł czas, by wyznaczyć granice, bez względu na to, jak trudne by to nie było. Dzięki wsparciu Sary postanowiłem zagłębić się w przeszłość Cassandry. Pewnego wieczoru usiedliśmy w moim salonie, rozkładając zebrane przeze mnie informacje. Spójrz na to, powiedziałem, wskazując na serię dokumentów. Cassandra ma historię oszustw i napaści. A te wyciągi bankowe pokazują nietypowe przelewy między jej kontami a kontami ojca. Sara zmarszczyła brwi, skanując papiery. To poważna sprawa, Claire. Jeśli twój ojciec jest w to zamieszany, musimy działać ostrożnie. Spędziliśmy wiele godzin na układaniu puzli, odkrywając powiązania, których nigdy sobie nie wyobrażałam. Stało się jasne, że Cassandra nie była tylko problematyczną dziewczyną. Wykorzystywała mojego ojca dla własnych korzyści. Im więcej odkrywaliśmy, tym bardziej byłem przekonany, że ujawnienie tego było jedynym sposobem na ochronę Lily i mnie. Pewnej nocy Sara i ja zdecydowaliśmy się skonfrontować Johna z dowodami. Jego reakcja była wszystkim, czego się obawiałem. Stał się zły i obraźliwy, zaprzeczając jakimkolwiek wykroczeniom i oskarżając mnie o zdradę. Jak śmiesz mnie o to oskarżać, krzyczał. A jego głos odbijał się echem po pokoju. Cassandra jest dla mnie dobra. Jest jedyną osobą, która mnie rozumie, ale nie ustępowałem. Tato, jesteś zamieszany w jej plany.
Mamy dowód. To się teraz skończy. Jego twarz wykrzywiła wściekłość i smutek. Rujnujesz mi życie, Claire. Jesteś taka jak wszyscy inni. W tamtej chwili wiedziałam, że nie ma już odwrotu. Dla dobra mojej siostry i siebie musiałam zerwać z nim więzi. To była najtrudniejsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjęłam, ale nie mogłam pozwolić, by jego destrukcyjne zachowanie nadal nas krzywdziło. Kiedy wyszedłem z tej konfrontacji, poczułem mieszankę ulgi i smutku. Dalsza droga była niepewna, ale wiedziałem, że dokonałem właściwego wyboru. Z Sarą u boku czułem się silniejszy i bardziej zdeterminowany niż kiedykolwiek, by odkryć prawdę i odbudować swoje życie z dala od chaosu, który pochłaniał nas przez tak długi czas. Minęły miesiące od tej druzgocącej nocy poślubnej. Napięcie w moim domu opadło. Ale blizny pozostały. Zerwanie więzi z tatą było jedną z najtrudniejszych decyzji, jakie kiedykolwiek podjąłem, ale dzięki niezachwianemu wsparciu Sary czułem się silniejszy i bardziej zdeterminowany niż kiedykolwiek, aby odkryć pełny zakres oszustwa Cassandry. Pewnego wieczoru siedzieliśmy z Sarą w salonie, otoczeni stosami dokumentów i zdjęć. Musimy to przedstawić władzom, powiedziała Sara spokojnym głosem. Zbrodnie Cassandry i zaangażowanie taty są zbyt poważne, by je zignorować. Przytaknąłem, biorąc głęboki oddech. Masz rację, ale jak do tego podejść bez narażania się na niebezpieczeństwo? Sara wyglądała na zamyśloną. Musimy być skrupulatni, zebrać wszystkie dowody i znaleźć wiarygodnego prawnika, który pomoże nam w tym wszystkim. Przez następne kilka tygodni pracowaliśmy niestrudzenie. Zebraliśmy dokumentację finansową, nagraliśmy rozmowy, a nawet znaleźliśmy zeznania świadków od niektórych starych znajomych taty, którzy byli świadomi manipulacyjnych taktyk Cassandry. To było wyczerpujące, ale każdy dowód przybliżał nas do prawdy. Pewnego popołudnia, gdy finalizowaliśmy naszą sprawę, otrzymałam telefon od Daniela. Claire, zastanawiałem się, zaczął, a jego głos był pełen troski. Może nadszedł czas, abyśmy poszli na policję. To nie może tak dalej trwać. Zawahałam się przez chwilę, zanim odpowiedziałam. Zgadzam się, Daniel. Umówmy się jutro na spotkanie z prawnikiem. Następnego dnia Sara, Daniel i ja spotkaliśmy się ze współczującą prawniczką Rebeccą Thompson. Słuchała uważnie, gdy przedstawialiśmy nasze ustalenia. To są istotne dowody, zapewniła nas Rebekę. Możemy złożyć raport i wnieść oskarżenie przeciwko Cassandrze. Jeśli chodzi o twojego ojca, będziemy musieli również przedstawić dowód jego zaangażowania. Czując mieszankę ulgi i niepokoju, wiedziałem, że podejmujemy właściwe kroki. Proces prawny będzie długi i wymagający, ale był konieczny.
Aby chronić siebie i innych przed wpływem Cassandry. W miarę jak tygodnie zamieniały się w miesiące, sprawa nabierała tempa. Cassandra została aresztowana i oskarżona o oszustwo i napaść, podczas gdy zaczęły pojawiać się dowody na współudział taty w jej planach. Społeczność była zszokowana, a media szybko podchwyciły tę historię, zmieniając nasze spokojne życie w publiczny spektakl. Przez to wszystko moja kariera rozkwitła. Moje poświęcenie i odporność zwróciły uwagę przełożonych i awansowałem na starszego projektanta wnętrz. Uznanie było satysfakcjonujące, ale moja prawdziwa siła pochodziła ze wsparcia najbliższych mi osób. Lily, Mark, Daniel i Sara. Pewnego wieczoru, po długim dniu w pracy, usiadłam z Lily i Markiem przy kolacji. Jestem z ciebie taka dumna, Claire, powiedziała Lily, unosząc kieliszek. Poradziłaś sobie ze wszystkim z taką gracją. Mark zgodził się ze mną. Jesteś inspiracją dla nas wszystkich. Ich słowa rozgrzały moje serce, przypominając mi o znaczeniu wybranej rodziny. Pomimo chaosu i zdrady stworzyliśmy nierozerwalną więź, silniejszą niż kiedykolwiek wcześniej. Gdy zbliżał się proces Cassandry, napięcie było wyczuwalne. Sala sądowa była wypełniona po brzegi, a każdy szczegół jej manipulacyjnych działań i zaangażowania taty był widoczny dla wszystkich. Rebekę przedstawiła nasze dowody z precyzją, a prawdzie nie można było zaprzeczyć. Podczas procesu czułem mieszankę emocji, złości, smutku i poczucia sprawiedliwości. Kiedy ogłoszono werdykt, stało się jasne, że rządy manipulacji Cassandry dobiegły końca. Ale najbardziej szokujące było to, że dodatkowe dowody ujawniły głębsze zaangażowanie ojca, co doprowadziło do jego własnego upadku. Patrzenie, jak traci wszystko, łamało mi serce, ale był to niezbędny krok do wyleczenia nas obojga. Dzięki terapii zaczęłam radzić sobie z traumą i zdradą. Dr Chan, moja terapeutka, pomogła mi poradzić sobie ze złożonymi emocjami związanymi z zerwaniem więzi i ujawnieniem działań mojego ojca. To w porządku czuć się skonfliktowanym, przypomniała mi podczas jednej z sesji. Wiele przeszłaś, a uzdrowienie wymaga czasu. Z każdym mijającym dniem czułam się lżejsza i spokojniejsza. Moja więź z Lily stała się jeszcze silniejsza, a Daniel i Sara pozostali moimi filarami wsparcia. Wspólnie świętowaliśmy małe zwycięstwa, takie jak odnowienie przysięgi przez Lily i Marka podczas kameralnej ceremonii na podwórku, symbolizującej nowe początki i siłę naszej wybranej rodziny. Gdy proces dobiegł końca i Cassandra została skazana, wstałam, by wygłosić przemówienie. Mój głos drżał, ale mówiłem z przekonaniem. Blizny po tamtej nocy są głębokie, ale uczyniły mnie silniejszą. Nie jestem ofiarą, ale osobą, która przeżyła. Otoczona przez Lily, Marka, Daniela i Sarę, poczułam głęboką wdzięczność. Miniony rok był burzą emocji i wyzwań.
Ale był też podróżą pełną odporności i uzdrowienia. Rozejrzałem się po sali, widząc twarze tych, którzy stali przy mnie przez piekło i z powrotem, i zdałem sobie sprawę, że prawdziwa rodzina to nie tylko krew. To lojalność, miłość i wzajemny szacunek. Kiedy skończyłem swoje oświadczenie, poczułem, jak ciężar spada mi z ramion. Rozdział zdrady zamykał się i zaczynał się nowy, pełen nadziei, wdzięczności i obietnicy lepszej przyszłości. Sala sądowa była wypełniona po brzegi, a powietrze gęste od oczekiwania. Miesiące ciężkiej pracy i nieprzespanych nocy doprowadziły nas do tego momentu. Proces Cassandry wreszcie się zakończył, a prawda ujrzała światło dzienne. Obok mnie siedzieli Lily, Mark, Daniel i Sara, moja wybrana rodzina, która stała przy mnie podczas każdej burzy. Gdy sędzia rozpoczął wyrok, poczułem mieszankę emocji. Złość na Cassandrę za wszystko, co zrobiła, smutek z powodu upadku mojego ojca i poczucie ulgi, że sprawiedliwości stało się zadość. Rebekę, nasza prawniczka, przedstawiła ostatnie dowody, które wiązały Johna z planami Cassandry. Sala milczała, gdy ogłoszono werdykt. Cassandra została skazana na kilka lat więzienia za swoje zbrodnie, a dowody przeciwko mojemu ojcu były niezaprzeczalne. Zaangażowanie Johna doprowadziło do jego własnych kłopotów prawnych, rozdzierającego serce końca człowieka, którego kiedyś głęboko kochałam. Patrzenie, jak traci wszystko, było bolesne, ale był to niezbędny krok, abym mogła się wyleczyć i iść naprzód. Po procesie znalazłam ukojenie w terapii. Doktor Him pomogła mi poradzić sobie ze złożonymi emocjami, które towarzyszyły ujawnieniu działań mojego ojca i zerwaniu z nim więzi. Uzdrowienie wymaga czasu. Podczas jednej z sesji przypomniała mi, że wykazałaś się niesamowitą siłą podczas tej próby. Z każdym mijającym dniem czułam się lżejsza. Moja więź z Lily stawała się coraz silniejsza, gdy wspierałyśmy się nawzajem. Daniel i Sara pozostali moimi filarami wsparcia. Zawsze gotowymi mnie wysłuchać i zachęcić. Nasza wybrana rodzina stała się moją kotwicą, pokazując mi, że prawdziwa rodzina zbudowana jest na miłości, lojalności i wzajemnym szacunku. 6 miesięcy po rozprawie moja kariera przybrała nieoczekiwany obrót. Moje poświęcenie i kreatywność zwróciły uwagę przełożonych i awansowałem na starszego projektanta wnętrz. Uznanie było satysfakcjonujące, ale najważniejsza była wewnętrzna siła, którą odkryłam. Czułam się bardziej pewna siebie i gotowa na przyszłość. Pewnego wieczoru Lily i Mark zaprosili mnie na kolację do swojego domu. Świętowaliśmy nie tylko ich odnowione śluby, ale także siłę naszej rodzinnej więzi. Jestem z ciebie taka dumna, Claire, powiedziała Lily, unosząc kieliszek. Poradziłaś sobie ze wszystkim z taką gracją.
Mark skinął głową, uśmiechając się ciepło. Jesteś inspiracją dla nas wszystkich. Ich słowa napełniły mnie wdzięcznością. Pomimo chaosu i zdrady, stworzyliśmy nierozerwalną więź. Później tej nocy zebraliśmy się na moim podwórku na ceremonii odnowienia przysięgi Lili i Marka. Było to proste, intymne wydarzenie symbolizujące nowe początki i odporność naszej wybranej rodziny. Gdy patrzyłem, jak Lili i Mark wymieniają się obrączkami, poczułem, jak ciężar spada mi z ramion. Miniony rok był wir emocji i wyzwań, ale był także podróżą do uzdrowienia i rozwoju. Otoczona przez tych, którzy naprawdę się dla mnie liczyli, zdałam sobie sprawę, że nasza rodzina jest silniejsza niż kiedykolwiek. Miesiąc po odnowieniu przysięgi, gdy zakończył się ostatni rozdział procesu Cassandry, stanąłem na sali sądowej, aby wygłosić oświadczenie o wpływie na ofiarę. Mój głos drżał, ale mówiłem z przekonaniem. Blizny po tamtej nocy są głębokie, ale uczyniły mnie silniejszą. Nie jestem ofiarą, ale osobą, która przeżyła. Rozglądając się po sali, zobaczyłam twarze Lili, Marka, Daniela i Sary. Ich wsparcie dało mi odwagę do mówienia prawdy. Gdy Cassandra została wyprowadzona w kajdankach, poczułam poczucie zamknięcia. Rozdział zdrady wreszcie się zamykał i zaczynał się nowy. Tego wieczoru zebraliśmy się w mojej ulubionej restauracji, aby uczcić mój awans i naszą wspólną odporność. Zeto uniosła kieliszek, a jej oczy wypełniły się dumą. Wzniosła toast za najsilniejszych ludzi, jakich znam. Uśmiechnęłam się, wymieniając kieliszki z rodziną. Udowodniliśmy, że rodzina to nie tylko więzy krwi. Chodzi o lojalność i miłość, którą decydujemy się dzielić. Kiedy śmialiśmy się i dzieliliśmy historiami, poczułem głębokie poczucie nadziei i wdzięczności. Miniony rok był koszmarem, ale był też darem. Nauczył mnie o mojej własnej sile, znaczeniu wyznaczania granic i pięknie znalezienia rodziny zbudowanej na prawdziwej miłości i wsparciu. Siedząc tam, otoczona przez tych, którzy byli dla mnie najważniejsi, wiedziałam, że to moje szczęśliwe zakończenie. Nie idealne, nie bez blizn, ale prawdziwe i piękne na swój sposób. Patrząc w przyszłość, czułem tylko nadzieję i podekscytowanie życiem, które budowałem, życiem wypełnionym miłością, odpornością i obietnicą nowych początków.